Przoduj, przoduj.
No i ile dostał? Widziałeś?
Mhm. Musisz go zabić.
O, ptaki gdzieś poleciały.
Biegną, tam są. Trzech typów.
Mhm.
O Boże.
Kurwa.
A gdzie są?
Ostat, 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 no tu gdzieś wbiegł. Ostatniego próbowałem trafić. Ale chyba...
Pod nami mogą być?
Nie wiem czemu. Co? Nie, nie, daleko są, na S E.
Pod nami? No i to po co ten strzał?
O, odgryzają się.
No i jak on?
Gdzie oni w ogóle? Tam na dole czy na górze?
Właśnie.
Na dole, na dole był. Teraz już to nie wiem, ale na dole wcześniej. Jeden chyba mnie zajmuje.
Bo ta... Bo tam gdzieś jest. Mhm, jest tam ktoś. No to...
Na dole w wodzie.
Kto tak pali tam?
Oni.
Na dole w wodzie.
Tu jest gościu. Biega z zombiakiem ogólnie.
Dwóch jest. O, kurde, ale boją.
Oberwał jeden chyba.
Na górze mam jednego tutaj obok mnie. W wodzie jest. Na S w wodzie.
Mać...
Ach, teraz nie wiem gdzie jest. Gdzieś tu był. W tej okolicy.
A jednego chyba powaliłem.
Chodź tu do nas, ty, bo...
No, na wprost ciebie, Krzychu, no. Może bo też tutaj są...
Nie widzę tego gościa, co się z nim Gerwas tam morduje.
Biegnie do mnie, tutaj jest. Zaskoczył.
No to nie wybuchł.
Plecy?
Gdzie te plecy są? Kuźwa, gdzie to?
Na mojej wo...
Kto to strzela?
Jednego podpaliłem.
Kurwa.
Tego w, ten w wodzie zginął. Gdzie jeszcze jest? Gdzie jeszcze jest?
Tam, w tym domku.
Patrzę drzwi.
Nie wiem, czy nie zaskoczył. No, gdzieś biega, słyszę.
Położyłeś, Maku, takiego czarnego?
Jest w domku, był. Aj.
Znacznik.
O.
Tam jest jeszcze jeden. Dwóch. Czekają.
Ucieka do lasu.
Ale tam jest dwóch, uważaj.
A Krzychu też jest na dole.
Tutaj! Centralnie na znaczniku, Maku.
Oberwał, ale ja też oberwałem.
Co to biega?
Biją go zombiaki? Nie. Biją go zombiaki!
Kurwa, amunicja mi się kończy.
Nic nie wiem gdzie.
Trochę wyżej na górce. Trochę wyżej, nie na samym brzegu, na górce.
O kurwa, ale dostałem teraz. Nie wiem skąd.
Maku, jak go znajdziesz od prawej, to będzie git.
Z lewej idę.
Dwóch! Jeden oberwał! Masz dwóch, jeden ranny. Zabij ich, obaj oberwali.
Tu masz typa na plecach, te.
Zeskocz mu na głowę, ma... Pomóż mu.
Zginąłem. Po, pod, na dole jest, pod, przy, pod drabiną. Pod drabiną.
Tutaj? No i ile dostał?
Przoduj, przoduj.
Widziałeś?
Mhm. Musisz go zabić. Musisz go zabić.
Gdzie on jest?
No tu, gdzieś, o tam.
Pod tobą, o.
Leczy się, leczy się. O tu, o tu, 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 tu.
Strzykawka.
Z, z prawej za tym. Mhm.
Cii. Ostatni nabój masz.
Dwa.
Mhm.
Nie masz. Nie masz amunicji. No, na wozie, na wozie. Tam był, na wozie.
Na wozie, na wozie.
O, o, widziałeś, widziałeś lewa?
Uuu, brawo!
Nice, pięknie.
Tylko teraz... Ja pierdzielę, bo Michał, brawo, bardzo piękna akcja. Wytnę to z przyjemnością dla ciebie. Uratowałeś cały team. I to były dwa teamy znowu. Bo to jest niemożliwe. Tu jeden nie żyje, tu jeden nie żyje.
No za każdym razem to.
Masakra. Nie, ilu?
Jeden nabój.
Czterech tu leży?
No paru tam leży. Podniesiesz Krycha?
Tak, tak.
No.
Ja starałem się skupić uwagę tych dwóch typów, co strzelali do mnie. I co ty, Maku, zrobiłeś wtedy?
No, wbiegłem tam w nich, jednego się udało zabić.
A.
Ja to jeszcze na górze jednego miałem, tego co ci mówiłem, że ci w plecy strzela. Tutaj leży.
<clears throat>